Śpi, syneczku mój, w stajence pełnej snów. Tak długa droga czeka cię, maleńki, zaśnij już. Czy już widzisz ogrom swojej chwały? Czy zbawienia cenę znasz? Może myśli Twe ochrania Bóg, byś spać spokojnie mógł. Śpi, syneczku mój, i miej pogodne sny. Ten świat zaczeka jeszcze chwilę, dziś spokojnie śpi. To niezwykłe jak majestat nieba mieści się w ramionach mych. Co za szczęście być dla ciebie tatą przez tych parę chwil.
Śpi, syneczku mój, kochane oczka zmruż. Przyjdzie dzień, gdy zbawisz świat, dzisiaj cały mój świat to Ty. Mój Jezu, już śpi.